Cześć, jestem Łukasz i opowiem Wam dzisiaj o prefabrykacji domowej rozdzielnicy. Ponieważ wśród społeczności Łączy nas napięcie temat domowej rozdzielnicy pojawia się bardzo często, wzbudzając sporo pytań i dyskusji, kolejny film poradnika Łukasza poświęcimy właśnie tej tematyce. Podobnie jak wcześniej zachęcam Was do komentowania i zadawania pytań. Link do dyskusji znajdziecie w opisie filmu. W komentarzach zgłaszajcie także pomysły na kolejne odcinki poradnika. Pierwszym etapem prac będzie rozplanowanie rozmieszczenia aparatury. Wykorzystamy do tego celu bezpłatny program SBC firmy Eaton. Oprogramowanie możemy pobrać ze strony producenta. Zakładamy nowy projekt, określamy jego nazwę, autora oraz opisujemy inwestycję. Dane te znajdą się automatycznie w tabelce u dołu projektu. Następnie przechodzimy do doboru urządzeń. Z rozwijanego drzewa katalogu wybieramy potrzebną nam aparaturę. Filtrując parametry wyszukujemy aparat oraz określamy jego ilość zastosowaną w projekcie. Następnie przygotowujemy właściwy schemat elektryczny rozdzielnicy. Ostatnim etapem prac jest wybór odpowiedniej obudowy. Warto pamiętać, że w rozdzielnicy powinniśmy zapewnić właściwy zapas miejsca. Wygodne są także rozległe złącza szyny uziemiającej. Dobrym nawykiem jest pozostawienie około 20% szafy niezapełnionej na wypadek modyfikacji projektu instalacji. Program SBC wygeneruje dla nas potrzebną dokumentację. Zawiera ona spis elementów, schematy połączeń oraz potrzebne rysunki. SBC współpracuje także z programem cennikowym Eaton, więc szybko oszacujemy koszty komponentów. Pierwszym elementem wyposażenia naszej rozdzielnicy będzie ogranicznik przepięć. Ogranicznik przepięć służy do zabezpieczenia instalacji przed skutkami nagłych, bardzo krótkich i silnych wzrostów napięcia, zwanych przepięciami. Przepięcia stanowią jedną z najczęstszych przyczyn awarii domowej elektroniki. Ze względu na działanie ogranicznika należy umieścić go bezpośrednio przy szynie wyrównania potencjałów. Śruby mocujące należy dokręcić wkrętakiem dynamometrycznym o nastawie 4 Nm. Szyna ochronna PE połączona jest bezpośrednio do ochronnika. Kolejnym elementem wyposażenia naszej rozdzielnicy jest rozłącznik izolacyjny. Jego zadaniem jest odcięcie zasilania. Co bardzo ważne, rozłącznik nie zabezpiecza przed skutkami przetężenia lub zwarcia. Nie wolno go mylić z inną aparaturą zabezpieczającą. Aparat musi być dobrany tak, by jego styki wytrzymywały prądy zwarciowe, z jakimi możemy mieć do czynienia w instalacji. Obowiązkowym elementem wyposażenia każdej rozdzielnicy jest wyłącznik różnicowo-prądowy. Do zabezpieczenia obwodów jednofazowych zastosujemy wyłączniki różnicowo-prądowe jednofazowe. Do zabezpieczenia obwodów trójfazowych zastosujemy wyłączniki różnicowo-prądowe trójfazowe. Dodatkowo do zabezpieczenia elementów, które zawierają inwertery, zastosujemy wyłącznik różnicowo-prądowy Trójfazowy, cyfrowy. Zadaniem wyłącznika różnicowo-prądowego jest zapewnienie dodatkowej ochrony przeciwporażeniowej. Urządzenie może mieć konstrukcję jedno- lub trójfazową. Uproszczona zasada działania wyłącznika różnicowo-prądowego polega na ciągłym monitorowaniu prądów wpływających do chronionych obwodów oraz prądów z nich wypływających. Suma tych prądów musi się równoważyć. Jeżeli część prądu zamyka się poza zabezpieczeniem, powstaje różnica pomiędzy prądem wpływającym do obwodu oraz z niego wypływającym. Wykrywa to wyłącznik i odcina zasilanie. W zależności od typu wyłącznik różnicowo-prądowy skutecznie wykrywa różne kształty prądów upływu. W nowoczesnych instalacjach warto stosować wyłączniki minimum typu A. W naszej rozdzielnicy zastosujemy także wyłącznik różnicowo-prądowy cyfrowy typu GA+. Jego zadaniem będzie ochrona obwodów zawierających inwertery oraz przetwornice wysokiej częstotliwości, takich jak pralka, lodówka oraz płyta indukcyjna. Urządzenie DRCM posiada trzy diody sygnalizacyjne wskazujące stosunek prądu różnicowego zmierzonego do prądu różnicowego maksymalnego wyłącznika. Na tej podstawie można wcześniej przewidywać możliwą awarię. Oprócz diod aparat posiada także wyjście przekaźnikowe sygnalizacyjne, które można podłączyć np. do dzwonka i tym samym reagować prewencyjnie. W naszej rozdzielnicy zastosujemy wyłącznik różnicowo-prądowy trójfazowy do zabezpieczenia obwodu gniazda trzyfazowego znajdującego się w garażu. Wyłącznik trójfazowy cyfrowy typu B oraz wyłączniki jednofazowe typu A zabezpieczają obwody świateł oraz gniazd jednofazowych. Aparaty zostaną symetrycznie obciążone. Parametry styków wyłączników przystosowane są do pracy z ciągłym obciążeniem na poziomie 40 A. Prąd upływu wzbudzający zadziałanie aparatów to 30 mA. Poszczególne obwody naszej domowej instalacji zabezpieczone zostaną za pomocą wyłączników nadmiarowo prądowych z członem zwarciowym. W przypadku obwodów jednofazowych będzie to wyłącznik jednopolowy. W przypadku elementów trójfazowych będzie to wyłącznik trójpolowy. Na szynie montujemy wyłączniki nadprądowe. Ich charakterystyka B określa czas bezpiecznego wyłączenia. Do obwodów oświetlenia zastosujemy wyłącznik 10-amperowy. Do obwodów gniazd zastosujemy wyłącznik 16-amperowy. Obwód gniazda trzyfazowego zabezpiecza wyłącznik trzypolowy 16-amperowy. Przy rozdziale energii należy zachować symetryczność obciążenia każdej z faz. Dobrze jest także gniazda danego pomieszczenia zasilić z innego wyłącznika różnicowo-prądowego, a oświetlenie zabezpieczyć innym. Unikamy wówczas sytuacji całkowitego braku zasilania pomieszczenia po wyzwoleniu wyłącznika różnicowo-prądowego.
Zastosowany w rozdzielnicy trójfazowy cyfrowy wyłącznik różnicowo-prądowy zabezpieczyć będzie obwody jednofazowe takie jak pralka, suszarka, lodówka oraz płyta indukcyjna jednofazowa. Stąd wynika podłączenie oddzielnych jednofazowych wyłączników nadprądowych. Zasilanie do wyłączników nadprądowych rozdzielane jest na kilka sposobów. Można zastosować gotową szynę widełkową jednofazową. Przyspiesza to znacznie pracę nad rozdzielnicą. Widełki należy właściwie dokręcić wkrętakiem dynamometrycznym. Należy także pamiętać o zabezpieczeniu niewykorzystanych rezerwowych widełek. Inną możliwością jest wykorzystanie szyn widełkowych umożliwiających cięcie. Wówczas zawsze należy zabezpieczyć brzegi szyny zasilającej odpowiednimi zaślepkami. Tak przygotowaną szynę można wkręcić do modułów. Do podziału zasilania trzyfazowego możemy zastosować gotową szynę widełkową trójfazową. My jednak zastosujemy przewód przyłączeniowy w postaci właściwie zatulejkowanej linki LGY. Poszczególne fazy z wyłącznika różnicowo-prądowego trójfazowego trafiają bezpośrednio na zabezpieczenie. W kolejnym kroku zasilamy połączone szynami wyłączniki nadprądowe. Zasilanie przenoszone jest przewodem na pierwszy aparat. Potencjał neutralny wyłącznika różnicowo-prądowego rozdzielony zostanie na poszczególne przewody zabezpieczanych obwodów poprzez pomocniczy blok rozdzielczy zamontowany przy wyłączniku. Naszą rozdzielnicę wyposażymy także w podstawową automatykę. Celem monitorowania stanu instalacji, a także poziomu zużycia energii wykorzystamy monitor MEF01. Monitor energii montujemy tuż obok wskaźnika zasilania. Urządzenie zasilane jest bezpośrednio z rozłącznika przewodem neutralnym, fazą L3, L2 oraz L1. Urządzenie monitoruje na bieżąco wartość napięcia na poszczególnych zaciskach, a dane przesyła do serwera chmurowego. U dołu modułu znajdują się wejścia służące do podłączenia przekładników prądowych. Za ich pomocą monitor energii śledzi aktualną wartość przepływającego prądu. Na tej podstawie wyliczana jest wartość zużytej energii. Bardzo ważne jest, aby właściwie podłączyć przekładnik do aparatu. Prawidłowo podłączony monitor wysyła dane poprzez internet i umożliwia pełną kontrolę stanu instalacji. Jednym z podstawowych elementów domowej automatyki jest programator czasowy astronomiczny. Wykorzystamy go do sterowania automatycznego oświetleniem elewacji budynku. Na zacisk 11 podajemy zasilanie w postaci fazy. Zaciski A1, A2 to zasilanie modułu. Tak przygotowaną rozdzielnicę uzupełniamy pozostałą automatyką. Następnie dokręcamy osprzęt za pomocą wkrętaka dynamometrycznego, nastawiając wartość momentu obrotowego zgodną ze wskazaniem instrukcji obsługi.
W przygotowanym filmie wykorzystaliśmy rozdzielnicę oraz aparaturę modułową firmy Eaton, wyłączniki różnicowo-prądowe trójfazowe typu PF6 oraz DRCM, jednofazowe wyłączniki typu PF640 oraz wyłączniki nadprądowe typu PL6, 10 oraz 16 amperowe. Jako rozłącznik zastosowaliśmy urządzenie IS100/3. Raz jeszcze zapraszam Was do dyskusji na portalu Łączy nas napięcie. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie, a społeczność na pewno pomoże Wam znaleźć odpowiedź. Zapraszam także do subskrypcji kanału na YouTube, ponieważ niebawem ukaże się kolejny odcinek mojego poradnika, a w nim nadal pozostaniemy blisko tematu domowej rozdzielnicy i zastosowanej w niej aparatury.